O, a to znowu wy. No to wspaniale. O, dobra kawa musi być. Po krótkiej jeździe się strasznie na dworze tam leje. O, i, ale nieważne. Dobra. Tu już tak wygląda, <laughs> że to jest masakra. Już leży wszystko, kawa, poskładany komplet, działa. Natomiast tam, na obudowie, która będzie używana do mojego y, S L I, który po wczorajszych długich bitwach i wyszukiwaniu sterowników w końcu zaczął działać. Yy, powiem szczerze, z tym S L I-em ok, jest, albo nie ma takiego y, jakiegoś mega przyrostu mocy. Ale nie w tym temacie do Was dzisiaj. Yy, przeszukując, wczoraj właściwie siedząc przy komputerze dostałem powiadomienie, bo mam taką opcję powiadomień, że są pewne rzeczy do rozdania znowu, że nie znaleziono ileś tam nowych rzeczy. Mówię, no to dawaj, zobaczymy. No i osoba, która mi tam e, to wystawiła, do rozdania laptop. No to jadę, nie? No i teraz tak. To nie jest przygotowane wcale. Znowu, że mam za jasny obraz. To nie jest przygotowane. To jest tak jak jest, tak jak dostałem od osoby, która to rozdała. Tam trochę ciemniej. Może się to jakoś uda nagrać. Jasności troszkę, no nieważne, no jest. Tak to wygląda. Bardzo miła osoba, właściwie małżeństwo, bardzo miłe. W drzwiach chwilę pogadaliśmy tylko do odbioru, czy pan to naprawi, bo tam jest urwany zawias. Mówię, tak, postaram się. Tak więc, tak jak to, tak jak to stoi, z tymi wszystkimi papierami, dostałem takie urządzenie. Zaraz wam pokażę jakie. Przejście. Przejdę sobie na stronę. Jest to laptop OmniBook od H P z taką konfiguracją Pentium sto sześćdziesiąt sześć. Szkoda, że nie M M X, no ale lepsze to niż nic. trzydzieści dwa mega ramu, yy, dyskietka, stacja dyskietek, dwa giga dysku, którego nie ma. Osoba, która mi go dawała, mówi, ale dysk wyjmuje. Bardzo proszę. No i tak jak jest opisane, dwanaście cali yy, wyświetlacz, dźwiękówka, serial, pinowy, parel, czyli drukarka, wejście wideo, obsługa pilotem, tak mi się zdaje, klawiatura, mysz, zasilanie i Windows dziewięćdziesiąt pięć. Wydany w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Tak więc dobre retro, trzy, siedem, dwadzieścia siedem lat takie coś posiada. Sprawdźmy, co tu jest. No wszystko jest tak, jak mówię, oddał mi to, oddała mi to osoba zapakowana. Jest to wszystko fajnie w oryginalnych takich Hewlett Packard. Skóra. No pachnie tak, nie jest to żadne, nie jest to żadne Sky. W środku jest napęd.
Mamy tu normalny napęd C D ROM, datowany na dziewięćdziesiąty ósmy rok, kwiecień dziewięćdziesiąt osiem. Wygląda fajnie, ponieważ dlaczego tak jest to dziwnie, zaraz wam wytłumaczę. <laughs> Nie tak jak teraz wszystko jest mini, mini. Kiedyś tak nie było. Kiedyś się to wymieniało. Ja mam jeszcze jednego laptopa u siebie u góry. Też OmniBooka, ale chyba z Pentium sto trzydzieści trzy. Troszkę starszego. Na górze leży na półce. Co do tego jest? Jest instalacja, jak należy to zamontować, co należy włożyć. Jest to wszystko fajnie opisane. Instalacja systemu, wydrukowana, co jest potrzebne. Co my tam jeszcze? Mm. Ustawienia H P no, produkt Wiedereinstellung, czyli płytka taka jakby recovery. Oryginalny Windows, nawet nie otwarty, czyli Backlight produkt, to jest produkt wyrównawczy, czyli jeżeli posiadasz trzynaście, możesz sobie chyba Backlight to jest wyrównać, wstawić sobie dziewięćdziesiąt pięć z tego wynika, nie wiem. Książki, opis tego laptopa. Yy, powiem tak, no fajnie opisane, jakie, jakie, dokładnie jakie ustawienia mają być, a nic nie widzicie, szkoda, tak, tak prześwietla. Ustawienia dysku twardego. Jest książka Omnibook do tego cała, fajnie. To, są, to mi się podobają, takie rzeczy mi się podobają. Naprawdę jest to fajnie wydane, fajne w takim papierze. No kurwa, na półkę postawić, sorry. Nawet jest prospekt chyba. Ta osoba sobie ten prospekt zostawiła z tyłu. Co <clears throat> to dokładnie było i kosztowało, to moi drodzy. Dokładnie ten laptop kosztował, fajny taki akcent. Ten laptop kosztował zgodnie z opisem e, netto, tu będziecie to mieli, e, w dwa tysiące, czyli trzy tysiące marek. Taka cena była tego laptopa. Fajny bajer. Kolejny fajny łup. Zresztą takie kartony chyba zbierać i to wkładać do kartonów. Takie rzeczy. Są możliwe wszystkie akcesoria do tego, które możemy dodać. Nic nie widzicie. No kurde, naprawdę szkoda jest tak. Jakby to zrobić z tym ekranem, żebyście cokolwiek widzieli. Może teraz trochę. O, teraz cokolwiek widzicie? No, teraz widać. Czyli tak musisz nagrywać. Jest fajna książka z akcesoriami. Co można do niej, do tego laptopa dorzucić. Co można do tego laptopa dorzucić. Wszystkie możliwe rozszerzenia. To samo, co ja znalazłem w internecie, na tamtej stronie jest też tu. Są podane dyski, które można było zamontować. Stacje, stacje dokujące. Czyli jest rozszerzenie pamięci, jest zasilacz, jest dysk twardy i stacja dokująca. Kiedyś się robiło takie rzeczy. Pamiętam, jak ojciec przynosił nieraz takie, takie nowości do domu, to właśnie było to popakowane. To nam się tak właśnie przypomniało ten, ten papier.
Nie te badziewie, co robi Aorus na jednym z moich filmów, co wam wysłałem. Badziewny papier, który, który płacisz za, za, za płytę główną kupę kasy, a dostajesz to w papierze, jak, w, w opakowaniu jak... Dobra, nieważne. No ten papier trochę inny, ale też i raczej do instrukcji obsługi, akcesoria czy użytkownika, prze-, przewodnik użytkownika, jak to wszystko zamontować. No i lecimy dalej. Teraz mi się przyda kamera troszkę to światło tu. O! Tu jest ciemniejsze, to nie będzie widać. Eee, dobra. Zasilacz. No, wiem, no wygląda to wszystko praktycznie jak nowe, no zobaczcie, no przecież to jest. To musiał używać ktoś, ta osoba tak dosyć yy, porządnie ubrana, w, w dobre jakieś takie markowe ciuchy. Ktoś to po prostu w domu używał jako... No domek był też ciekawy. Samochód z przodu też stała taka ładna B M W, ładne Bavarian Motorwagen, czyli B M W. Dobra, zobaczcie. Torba co prawda Siemensa, nie jest torba, nie wiem dlaczego. Nie jest to H P. Nie ma to większego znaczenia, ale pasuje. I cały laptop. Popatrzcie, przecież to jest, on wygląda jak nowy. To nie wygląda na dwadzieścia siedem lat. Przynajmniej z zewnątrz. Nie wygląda to na jakieś porysowania. Nie wygląda to, żeby to było mega schacharcone. No. Patrz. Wygląda to jak nowy laptop. Nawet te gumki na dole nie są wytarte, który, na którym on stał. Czy stoi ten laptop. Jedyny problem jest właśnie z włamanym zawiasem. To jest problem wielu, wielu laptopów. Ostatnio mam to też jednego z tyłu odebranego. Jeszcze starszego. To zrobię film o nim. Dobra. Z przodu stacja dyskietek, która jest wymienna. Zaraz wam to pokażę. Stacja dyskietek jest wymienna. Wyciąga się taki dings. Ta stacja dyskietek powinna, jeżeli teraz tego ja nie ułamię, powinna wyjechać i w to miejsce wskakuje napęd. Szybkie mocowanie. Czyli wymieniamy raz napęd, raz napęd, a raz dyskietkę. Zamknięte, zakliknięte i gotowe. Natomiast ten laptop otwierany z boku, mi się wydaje, tak. Z tym laptopem to będzie problem, znaczy on jest wyłamany, ale się otwiera. Ale trzeszczy, no niestety trzeszczy. I tak to wygląda. Czy jest bateria w nim? Widać, że go wypycha ten cały zawias. Bateria niestety już nie trzyma w ogóle. Czyli trzeba będzie to przypiąć na zasilanie na chwilę. Chociaż nie no, czekaj, pokazuje trzy, trzy czwarte.
O, sorry, uruchomił się. Czyli bateria jeszcze jakieś tam swoje resztki napięcia czy pojemności posiada. Co tu się, co nam się zgłosiło? Zobaczcie sobie sami, co się zgłosiło. Czyli mamy tutaj trzydzieści dwa mega ramu, dyskietka startuje. Eee, zakurzony, nic nie widzicie. No ale to jest na szybko zrobione, nie będę tego, tego czyścił. Dokładnie, szuka, na, szuka, yy, szuka możliwości załadowania się, ale nie znajduje. Znalazł tam sto pięćdziesiąt, co? sto pięćdziesiąt megaherców Pentium. No, może coś nie jest do końca wstawione, ale działa. Na baterii leci. Przykurzy się troszkę borok. Mamy też jej rozszerzenie. Dokładnie, próbuję się bootować, ale mu to nie wychodzi. Alt D N D D mate. Działa. Należy tylko zamontować mu dysk. Nie wiem, czego sto pięćdziesiąt megaherców. Pentium. Fajnie się tak gasi ten <laughs> wyświetlacz. No, to będzie trzeba jakoś to po kolei, muszę jakiś klej gdzieś znaleźć na te takie plastiki, żeby to tutaj nie pękało, bo to będzie wyciskać całą tą obudowę w tamtym laptopie, którego też mam, zrobię wam film, jak znajdę czas. Też jest ten sam problem. Co my tu mamy? Tu jest dysk twardy. Nie, tu są rozszerzenia. Twardziel powinien być mocowany. Tu są wyjścia. O, wy nic nie widzicie, znowu kamera na dół. Tu są wyjścia serial, <clears throat> mysz lub klawiatura, V G A. Tu jest stacja dokująca. Dobrze mówię? Tak, tu jest stacja dokująca. Z boku jest co? Z boku jest drukarka i zasilanie. Jest tu też reset do tego. A z tej strony są porty rozszerzeń i złącza audio, mikrofon, wyjście, mikrofon, wejście i wyjście oraz y, Kensington. Natomiast dysk twardy będzie montowa-, montowany na pewno gdzieś tu jest bateria. O, dysk twardy zapewne będzie był mocowany tutaj, skoro jest to oświetlone. Nie, tu jest też bateria. Sorry, pomyliłem się. Strony, tu jest bateria. A dysk twardy jest tu, tylko zamocowany jest to na zabezpieczeniu na śrubce. Czy jeszcze coś można ewentualnie wyciągnąć?
Że możesz wyświetlić swoją biznesową kartę tutaj. Bajer. No jest, tu są prywatne i tu są prywatne dane, których nie zobaczycie. Tak to wygląda. Czyli powiem szczerze, no taki oprócz yy, oprócz obudowy, znaczy oprócz obudowy, oprócz oryginalnego opakowania, to w tym laptopie jest praktycznie wszystko. No brakuje dysku twardego, ale to z, z, z wiadomych przyczyn. Widocznie osoba, która ten laptop oddawała, nie chciała, żeby wpadły te dane, wrażliwe dane na, w czyjeś ręce. Po stanie tego laptopa stwierdzam, że, że rzeczywiście ktoś to używał. Tak jak mówię, dysku nie ma. Jest, jest wyjęty. Jest tylko puste miejsce. Stacka na dysk. I osoba ten dysk wymontowała. No, prosto tylko znaleźć taki dysk lub ewentualnie mam gdzieś. Gdzieś mam. A jak nie, to będę przekładał. Bo są części, numery części podane i eBay działa. Tak więc tylko trzeba znaleźć rozszerzenie czy port e, złącze, które jest zmontowane w H P ku. Jakiś taki dysk to będzie można dopasować. Ja chyba gdzieś podobny mam. Co tu jeszcze jest? Nic tu już raczej chyba nic nie ma. O, opa, pamięć. Tu są pamięci do wymiany, które można wymienić. Ciekawe, jak to się wyjmuje. To niech się jakoś wysuwa. Nie będziemy rwać, póki działa, niech działa. szesnaście megabajtów jest tam. Jest to jakieś rozszerzalne, trzeba będzie postudiować. Tyle. Chciałem tylko wam tu pokazać. Taki H P OmniBook. A nie no, muszę was zmartwić, jest jedna rysa. No wy tam nie widzicie, ale tu jest delikatnie zarysowane i to naprawdę kłuje moje oczy. Jak mamy się tak rzucać za darmo. Nie no, fajny komplecik do kolekcji. Nie wiem, gdzie to będę kolekcjonował. Karton opisane. Pochłaniacz wilgoci do środka. Raz na jakiś czas baterię naładować. I zostawić dla potomnych. Być może kiedyś jeść nie woła, a być może kiedyś to będzie dwadzieścia po. Trzeba jechać. A może kiedyś to będzie miało jakąś wartość sentymentalną lub finansową. Zobaczymy. Ludzie oddają, a ja zbieram. Miłej niedzieli. Krótki, piętnastominutowy filmik udało mi się nagrać.